W ramach Krakowskich Nocy już niedługo pierwsza z nich, 9 kwietnia, Krakowska Noc Kin Studyjnych. W Krakowie mamy 7 kin studyjnych, wszystkie z nich wezmą udział w tej nocy. A przedsmakiem tego wydarzenia będzie wydarzenie tutaj, w Centrum Kultury Dworek Białoprądnicki, gdzie mieści się, gdzie działa Radio Jazzkultura. To właśnie tutaj odbędzie się ważne spotkanie.
Będzie to debata, do której zaprosiliśmy, do udziału w niej zaprosiliśmy przedstawicieli wszystkich 7 kin studyjnych w Krakowie. Będziemy rozmawiać o roli tych organizacji w popularyzacji kultury filmowej, aktywizacji różnych grup społecznych, edukacji, a także kształtowaniu gustów. Debata odbędzie się na antenie Radia Jazzkultura 6 kwietnia o godzinie 10, a poprowadzimy ją my, czyli Mary Zimny i Ula Nowak. Radio Jazzkultura, 6 kwietnia, godzina 10, debata z udziałem przedstawicieli wszystkich krakowskich kin studyjnych na temat zbliżającej się nocy tych właśnie małych i wspaniałych kin krakowskich.
Zapraszamy.